Kolejny temat bardzo ważny, do którego chciałabym się odnieść, to jest masturbacja w związku. Utrzymuje się, że no okej, dobra, możemy przystać na tą masturbację, możemy jakoś tą aktywność zaakceptować, ale w sytuacji, kiedy jesteśmy singlami, no i jakoś musimy redukować swoje napięcie seksualne, to powiedzmy, że jakieś takie większe trochę jest przyzwolenie społeczne na temat tego, żeby się masturbować w momencie, kiedy jesteśmy sami, ale jak już mamy tego partnera, to nie powinniśmy tego robić. I to jest, powiem Wam szczerze, dochodzimy do takiego punktu, właściwie mojej takiej głównej motywacji, jeżeli chodzi o nagranie tego filmiku, bo powiedziałam Wam w pewnym momencie, że miałam w tym tygodniu klientkę, która zgłosiła się do mnie z problemem, który właśnie zainspirował mnie do tego, żeby taki filmik nagrać. Ponieważ była to kobieta, która twierdziła, że ma problem z masturbacją, że jest uzależniona od masturbacji i przysłał ją mąż. To była też dziewczyna, która tak silnie przeżywała stres z tym związany i ogromne poczucie winy, zażenowania i wstydu, że właściwie przez całą sesję bardzo mocno płakała. Po analizie tego przypadku ja stwierdziłam, że tutaj w ogóle nie ma tego problemu. Tam była taka sytuacja, że mąż akurat miał taką pracę, że często wyjeżdżał, no a ona bywało, że po prostu się masturbowała. Natomiast mąż traktował to jako zdradę i stwierdził, że chce się z nią rozwieść. Nie wiem, jak to dla Was brzmi, to już sami sobie osądźcie, co o tym myślicie. Natomiast moja refleksja jest taka. Po pierwsze, każdy związek jest zbudowany na innych zasadach. Możemy się na coś umówić z partnerem i my się często z partnerem na różne rzeczy umawiamy. Niestety te umowy, czy też ten w cudzysłowie kontrakt, jaki nawiązujemy z partnerem, czy zawiązujemy, nie zawsze jest wypowiedziany. Czasami to jest tak, że na przykład mąż coś zakłada, a żona zakłada coś innego. I mąż w tym przypadku założył, że wszelka aktywność seksualna, która jest realizowana poza związkiem, jest zdradą. Nawet jeżeli ona jest realizowana z samą sobą, to i tak jest zdradą. Tutaj jakby do tego dochodzi temat, czy to jest realizowane przy okazji oglądania filmu pornograficznego, czy to jest realizowane bez takiego filmu.
Z mojej wiedzy wynika, że to było realizowane różnie. Czasami to było realizowane przy okazji oglądania filmu, który był nagrany na przykład wspólnie. Więc powiedzmy, to był jakiś taki wspólny, erotyczny czy pornograficzny film, więc tak naprawdę oglądała swojego męża. Więc no, myślę, że każdy z nas w jakiś inny sposób by do tego podszedł i jakoś tą sytuację inaczej ocenił, czy według niego to jest zdrada, czy nie. No ale akurat w tej sytuacji było to bardzo poważne, bo ten pan stwierdził, że to jest zdrada i że on chciałby się z tą panią rozwieść i że ta pani zdecydowanie ma problem z masturbacją. Także pod Waszą rozwagę, pod Waszą refleksję, jak Wy uważacie, co Wy sądzicie, czy to jest zdrada, czy to nie jest zdrada, na co się umawiamy w związku, czy w jakiejś relacji, czy też ta umowa między nami jest wypowiedziana, rzeczy są nazwane, obie strony zgodziły się na to, czy też to jest tak, że ktoś ma z nas jakąś projekcję, jakieś fantazje, jakieś własne wyobrażenie tego, co powinien robić partner ze swoim ciałem, że to ciało absolutnie należy do nas i jakby my jesteśmy panem i władcą czyjejś seksualności i każda aktywność, która się dzieje bez naszego udziału, jest zdradą, czy też nie jest tą zdradą. Bo jakby no równie dobrze możemy się umówić na to, że no nie wiem, no to w takim razie mój mąż czy moja żona nie może być nago sama albo nie może się sama myć, że możemy brać prysznic tylko we dwójkę, a jak bierze prysznic sama, no to wtedy też jest, to wtedy jest zdrada. Tak, no wiecie, no taki trochę to jest śliski grunt. Ja osobiście uważam, że to nie jest zdrada, bo to trochę tak wygląda, jakby nasze ciało należało bardziej do drugiej osoby niż do nas. No jakby to ja jestem właścicielką swojego ciała i ja nie mogę zdradzić kogoś, kto ma tylko dostęp do tego ciała z sobą samą, która jestem właścicielką tego ciała. Takie jest moje podejście. Więc jeżeli... No ale tak jak powiedziałam, to jest kwestia jakby pewnych ustaleń i pewnie należałoby tu bardziej popracować z jakimś systemem przekonań. No oraz też zapytać się tego pana, czy w takim razie on się nie masturbuje w ogóle, nawet jeśli wyjeżdża i też długo go nie ma. Czy może to jest tak, że pan ma tak straszne poczucie winy w związku z tym, że chciałby się masturbować, że projektuje to na żonę i jakby żona się staje tutaj obiektem tego właśnie, tej projekcji.
Pozwolicie, że nie będę się dalej w ten wątek zagłębiać. Podsumuję to tylko w ten sposób, że warto się z partnerem umówić i warto jest postawić jakieś swoje własne granice i niekoniecznie zgadzać się na wszystko, czego oczekuje od nas druga strona, tylko żebyśmy my również byli z tym w zgodzie, bo ja uważam, że to jest na tyle naturalne, fizjologiczne zachowanie, że zarówno możemy wprowadzać masturbację do jakiegoś naszego życia wspólnego, seksualnego i robić to razem, jak i możemy sobie dać przyzwolenie na to, żeby robić to osobno. Jak we wszystkim tutaj też tutaj jest jakiś złoty środek i też tutaj można wpłynąć na jakiś grunt, który jest grząskim gruntem. Jeżeli jest tak, że jesteśmy w relacji, a naszą aktywnością preferowaną jest masturbowanie się, zwłaszcza jeżeli to się odbywa przy okazji filmów porno, a takich sytuacji miałam masę, takich klientów miałam naprawdę bardzo dużo, kiedy na przykład para była w momencie takim, że żona była w ciąży, potem był połóg, karmienie dziecka, obniżenie trochę potrzeb seksualnych i mąż tutaj jakoś musiał sobie z tym wszystkim radzić. No i krótko mówiąc, właśnie wszedł na taki obszar masturbacji i nie za bardzo chciało mu się z tego obszaru wyjść. No i jeżeli wtedy naszą aktywność seksualną realizujemy przede wszystkim poza związkiem, nawet jeśli to jest tylko z samym sobą i przy okazji filmu czy nie filmu, wszystko jedno, ale z samym sobą, zamiast używać tej seksualności do zacieśnienia więzi, do budowania tej więzi, podtrzymywania jej i jednak bycia z partnerem, no to wtedy coś jest nie tak. Ale jeżeli te proporcje są zdrowe i jeżeli druga strona nie zgłasza żadnych problemów, no to wtedy możemy uznać, że wszystko jest w porządku. No tutaj możecie powiedzieć tak, że ta druga strona zgłosiła jakieś problemy, no ale jakby te problemy też płyną z różnych stron, więc ja tutaj chętnie porozmawiałabym i z panem, i z panią i jakby tutaj pomogła im trochę dojść do jakiegoś konsensusu, jakoś się tutaj dogadać, pewne rzeczy sobie wyjaśnić i jakoś ten temat przepchać.